Cześć, witajcie. Z tej strony ponownie Artur, witam was. A tutaj jeżdżam do miejscowości Tarnówka, tu do klienta. Wiozę dwie ładowarki, akurat obydwie do niego są. No, co prawda dzisiaj poniedziałek, jest rano. W piątek się ładowałem. A i po drodze pojechałem sobie do domciu na weekend tak zwany. No i się to wyruszyłem, mówię, i za chwilę pewnie dojedziemy, będziemy robić rozładuneczek. Dobry. A trafiłem chyba, dobrze.
Dobrze, dobrze, kurwa.
<laughs> No, witam.
W piątek miałeś być, ale podobno coś tam się zadziało, że nie byłeś, tak?
A no nie no, tak troszeczkę później się zakazy zrobiły, bo bym nie zdążył do domu wrócić, nie?
Witam.
Ja bym przyjechał, to no bo do 18 zakazy mamy, nie?
Aha. A no tak.
No, zaraz przyjdzie Karolek, jeszcze mówi, że jedzie.
Aha, bo on pewnie chce filmować, tak?
No, tu już jest.
Aha.
<laughs> Już filmujemy.
Dobra.
<laughs> Dobra, może powoli rozpakowywać to. Idę, a dobra, z tego. Ciepło się znowu zrobiło, fajnie.
No.
To zależy jak pasuje, nie?
Jak dla kogo, kurwa?
Tak.
Pijesz zimne piwo pod wódką, kurwa, to jest dobre.
<laughs> A no to dobrze, nie?
A jak inaczej, to nie jest dobre.
<laughs> No nie, no kurde. Kurde, to w pakiecie, kurde, widzę te ładowarki.
Ty, ale wideł nie przywiozłeś?
<laughs> Co?
Wideł nie ma?
Z przodu jest jedno są widły. No nie wiem jak to było brane, mówię w pakiecie, kurde, tyle ładowarek. Tak jeszcze nie miałem.
Ale to dali tylko jedne widły?
<laughs> Co?
Jedne widły.
Jedne, a może nie mieli, to może dostarczą później, na pewno, nie?
A.
Bo miały być dwie widły.
No to każdy miał mieć widły, nie?
Aha, to może nie było, wie pan.
Znaczy,
Zaraz przyjedzie Karol, to będzie działał. Teraz ładowarek to będzie dużo. Tam jedna stoi.
to jest 10 mamy ładowarek już, no.
O, to dużo.
Tu jeszcze na innych placach też są, wiesz,
Aha, to tak. Ja myślałem, że to my tutaj dwie takie, a to...
tam z tyłu też chyba są, no mamy jeszcze takie te polskie EU34, bo handlujemy wymasą, to wiesz, jest potrzebny taki czołg, kurwa, no nie?
Aha, no, rozumiem. Placu dużo, kurde, to...
Jeszcze raz.
Placu tu dużo? <laughs> Fajnie. Najgorzej tak się te ciągniki małe wozi, to te gospodarze są takie małe, to nie ma sami gdzie wjechać, nie? Ale to nie przeszkadza, nie?
Najgorsza cholera wtedy.
No, ale jak już tam gdzieś na drodze, to tam... To się gdzieś tam na drodze zdemnie też pasuje, nie?
Ze 3 lata temu na drodze tutaj u nas ściągali koło nas taką dużą przyczepę tego Penarda, taką trzyosiową, wiesz, przeładowczą, no nie?
No. Mhm.
A u nas akurat wtedy tutaj kostkę zakładali i nie było wjazdu na podwórko, no nie?
No.
I tu nam, koledze mojemu zdejmowali na tej drodze.
O. Ale nie wolno, niby ogólnie nie wolno, nie?
Przepierdolone. Ale nie było innej opcji. A jeszcze deszcz tak kurwa lał wtedy, że ja pierdzielę, bo to jesienią było.
No, no. No, no. A no właśnie to.
Czasami tak jest. Kurde. Nie można pasu założyć, trzeba szekle zakładać, bo są grube te oka, nie? Przy tych mniejszych ładowareczkach to są troszeczkę mniejsze, nie? To pasa idzie tam założyć. No ale to nie problem.
To jest właśnie przyczyna tylko jak New Holland.
No.
Dwa razy na łańcuchu. Też jak nie jeździłem, to nawet w miarę sprawnie.
No, no.
No szybko i sprawna, to
No. Mhm. Ojejku. Będzie grzać na porze. Będzie grzał.
tam już zjeżdżasz, nie?
Co?
Tam już zjeżdżasz.
Nie rozumiem?
Tam już zjeżdżasz, mówię, podpinamy to.
No, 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 już zaraz tylko tamtą odepnę wszystkie.
A to obydwie na raz.
No, no, oba od razu obydwie.
Tam otwórz, co? Cześć Artur, witam.
Cześć, witam.
Hej.
Co, już możemy zjeżdżać, nie?
Tak jest?
Kurde. A. Aha. Kurde. Trzymasz tego? Trójkąta, bo tam, a można by z tyłu włożyć, o. Dobra. Pakiecik. O. Dobra. Pasuje, pasuje! Na jazdy.
No idzie.
A. Jedna jest. Faktycznie. O. Ta fajna kamerkę ma założoną, nie?
Tak, tak.
No tak.
No, <laughs> kurde.
Nie widział się stąd.
Pierwszy raz taką zjeżdżam.
Jedną mamy już na parny.
Aha. <laughs> Jeszcze teraz które gorzej, bo do tyłu. Ale powinno dać radę.
Lepiej nawigować.
<laughs> O kurde, się tu dostać. Ojejku. I dobra. O. I ogarnięte. O.
Ale...
I rozładowane, dobra, o przerwę. I tu mamy taki o, kod rabatowy do wykorzystania.
Co? Aha, dobra. To co, na dziki możemy iść?
Proszę, no. <laughs> Proszę bardzo. I będziemy podpisywać resztę. Dobra.
Dobra, to ja muszę podpisywać? Chodź, idziemy do środka.
No nie wiem. Dobra. Koniec, to ja się żegnam. Dziękuję, do widzenia, cześć
Również zdrowia, cześć.
Widzenia, dziękujemy, cześć Artur, cześć.
Karol. I lecę dalej. Kota sobie wezmę.
Nie, niech zostanie, kurwa.
<laughs>
Ale już pewnie nawet bym nie jechał z tobą, nie wiem, kurwa. To ktoś nam tego.
No ale taki jest taki miły.
Ktoś nam go podrzucił tam chyba, za trzy koty i chodzą tylko, kurwa.
Aha, dobra, to do widzenia. O, jeszcze skrzyneczka nie zapięta. O nie słyszy? <laughs> Godacz.